Witam Was, zodiakalne rybki, w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc kwiecień. Krótko przypomnę, jak czytania miesięczne u mnie wyglądają. Najważniejsze energie plus karta rada, miłość single, miłość związki, praca, finanse. I kochani, zachęcam Was do tego, żeby sprawdzić swój ascendent, czy też znak księżycowy, jeśli znacie. Jak i do zapoznania się z opisem pod filmem, gdyż znajdziecie tam czytania, które Wam polecam, a na samym dole informacja w sprawie czytań prywatnych dla chętnych. Zachęcam Was również do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, czy też do udostępnienia tego horoskopu. A ja patrzę już, co dla Was miesiąc kwiecień niesie i co tu się będzie u Was działo. Przetasuję jeszcze i oczyszczę i już patrzymy, co dla Was. I patrzymy, moi drodzy. As buław, będziecie działać, ale spokój, ze spokojną głową. Czwórka mieczy, karta diabła, paź buław, Single, karta maga, skorpion i czwórka monet. Dziwne energie przy Was, rybki, uważajcie. Toksyki jakieś.
Związki, trójka mieczy i karta sądu ostatecznego. Praca, finanse. Już patrzymy, co tu się u Was dzieje. Dwójka buław, arcykapłan, papież, siódemka kielichów. Może porada będzie Wam potrzebna. I mamy rycerza buław na spodzie talii. Drogie moje rybki, no troszkę się u Was dzieje, troszkę działania, są jakieś pomysły, ale może być brak energii. Brak energii, w ogóle uważajcie na jakiegoś toksyka. Może być koziorożec, może być inny znak, ale ktoś przy Was, kto Was, nie wiem, albo czymś kusi, albo gdzieś przy Was jest, ale nic dobrego do Waszego życia nie wnosi. Wręcz jeszcze Was okrada z energii, to jest najgorsze. Pokazują mi karty w ogóle, żeby uważać na relację, która Was może doprowadzić do takiego stanu, że będziecie musieli do siebie dojść po prostu, tak? Ktoś Was może tak po prostu gdzieś obkręcić wokół palca, tak, wykorzystać i zostawić na przykład, albo jeszcze jakieś problemów Wam dostarczyć. Niemniej jednak są jakieś pomysły na siebie, pomysł na to, żeby coś zrobić, jednak może braknąć Wam energii. Co za dużo, to niezdrowo, więc uważajcie tutaj z tym wszystkim. Taki miesiąc jest mieszany, ta energia jest bardzo taka, wiecie, z jednej strony chcę, z drugiej strony nie mam siły, z trzeciej strony otoczenie Wam nie sprzyja, więc to jest takie wszystko mieszane. Karty mówią, żeby na pewno nie rezygnować z jakiegoś pomysłu, chyba że będzie tylko tak, że może czegoś nie zrealizujecie w tym miesiącu do końca. To się może przełożyć w czasie, ale to też może być tak, że musicie zasiać jakieś plony, one muszą dojrzeć i dopiero wtedy będziecie mogli ruszyć dalej. Czyli to też może być tak, że wykonacie pierwsze kroki, ale będziecie musieli czekać na reakcję zwrotną i dopiero wtedy będziecie mogli ruszyć dalej z czymś. Taką możliwość też biorę pod uwagę. Ewentualnie przełożyć jakiś plan w czasie, jeśli okaże się, że są jakieś ograniczenia, a mogą być ograniczenia zdrowotne albo okolicznościowe tutaj dla Was, ale karta jakby mówi o paziu buław, czyli jakby miej ten cel przed oczami, jakby nie rezygnuj z czegoś, nawet jeśli tutaj nie uda Ci się osiągnąć, załatwić w tym miesiącu, to i tak gdzieś miej to na uwadze, dlatego że jeśli nie w tym miesiącu, to w późniejszym czasie to będzie jakby dla Ciebie możliwe. Natomiast jeśli wplątaliście się w jakąś chorą relację, że tak to powiem już, to tutaj sprytem trzeba się wykazać i sprytem wyjść z tego, pokazać też komuś, gdzie raki zimują, nie bać się tej osoby wręcz, nie być cichą, szarą myszką, wręcz tutaj więcej odwagi w to, że możecie się od kogoś uwolnić, kto nie jest dla Was dobry, więcej odwagi w to, że czy też mniej obaw i strachu, że ta osoba coś Wam może zrobić w jakiś sposób. Bo ta osoba może bardzo mocno sterować, próbować sterować Wami, ale tak naprawdę nie jest to realne zagrożenie, tylko coś, ktoś ma jakieś duże mniemanie o sobie, a tak naprawdę W rzeczywistości nie jest to osoba zagrożeniem realnym, pod warunkiem, że się nie wplątacie w tą osobę aż tak, że będzie mogła wami manipulować, bo wtedy oczywiście zmienia to postać rzeczy. Pamiętajcie też spojrzeć na inne możliwości inną drogą. Ty może chcesz iść w prawo, a karty sugerują, lepiej ci będzie pójść w lewo, bo jeśli w prawo tutaj będzie jakaś blokada, przeszkoda. Czyli też być może coś po kryjomu, w inny sposób, komuś nie mówić o czymś, bo ktoś może będzie chciał z wami konkurować w jakiejś kwestii, w jakiejś sprawie. Dziwna energetyka wokół was, ale jakby karty mówią nie poddawać się, tylko gdzieś tutaj zmienić kierunek albo odczekać. Single najpierw. Co? Skorpion, tu wychodzi czwórka monet, no brak jakichś uczuć, ktoś bierze, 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 a nie daje nic w zamian. No to uważajcie na te wampiry energetyczne, mówiłem o tym w pierwszym rozkładzie. Ktoś tutaj po prostu, widzicie, jest znowu manipulant wychodzi, czy jakaś toksyczna osoba w waszym otoczeniu. Uważajcie rybki, uważajcie, bo albo już kogoś takiego macie, albo gdzieś ta osoba się pojawi, ale nie będzie ona dla was korzystna. Początkowo tak i będzie wydawała się, że jest to naprawdę fajna osoba, ale później zaczną się schody i później zaczną się jakieś sytuacje i akcje, które nie będą dla was fajne i korzystne, więc czerwona flaga od razu wam powinna gdzieś się zaświecić, jak tylko ta osoba zrobi coś niepokojącego, bądź coś powie, bądź zacznie coś kręcić. A tutaj też uważajcie na pożyczanie pieniędzy, zwłaszcza nową poznanym osobom, bo ktoś rzeczywiście też może mieć cel taki, żeby was wykorzystać finansowo, materialnie i odejść. Albo biorę jakieś korzyści i wychodzę. A tutaj bardziej ta osoba chce brać i chce otrzymywać, bo myśli, że wszystko może i że świetnie włada sytuacją, natomiast no, sztuką w tym wszystkim jest to, żeby temu nie ulec, tak? Czyli u singli ja nie widzę takiej stabilności, dlatego że trafiacie na nieodpowiednie osoby i możecie trafić niestety na nieodpowiednią osobę, z której będzie trzeba się po prostu, od której będzie trzeba się odciąć przede wszystkim, a dwa, skupić na sobie, i dopiero wtedy gdzieś, myślę, trafić na kogoś porządnego. Póki co tutaj karty mówią, że nie wiem, dlaczego taką energię przyciągacie, rybki. Może jesteście po prostu za dobre, ale to, co ludzie mogą się wokół was kręcić, już nie mówię tylko o partnerstwie, ale też może ktoś z rodziny, znajomi jacyś gdzieś wykorzystać was, gdzieś wiedzą, że wy może nie potraficie odmówić, albo gdzieś was na litość biorą. Ktoś wie dobrze, jak wami sterować, a tu sztuka jest w tym miesiącu, żebyście wy nauczyły się mówić nie i żeby wychodzić z takich relacji, znajomości, żeby to ucinać po prostu, żeby iść inną drogą. W stałych związkach, w stałych relacjach, tu mówię o stałym, stabilnym partnerstwie, rany w przyszłości zostaną zażegnane, jeśli mieliście sobie coś za złe, to pogodzicie się, przeprosicie się i jakby kryzys zostanie zażegnany. Uważać na to, drogie rybki, w stałych związkach, żeby nie rozgrzebywać jakichś starych ran, bo po co? Po co wam to? A to może tylko wprowadzić więcej niepokoju i niespokoju niż czegoś dobrego w waszą relację. A widzę, że macie szansę naprawdę zamknąć jakiś temat raz na zawsze i gdzieś na nowo tutaj z świeżą energią iść dalej przez życie.
Praca, finanse, no co, wybory, dylematy, siódemka kielichów, no nie wiem co zrobić, nie wiem jak zrobić. Dużo decyzji, dużo wyborów, dużo dróg, dużo, dużo możliwości, ale ciągle macie tą energię ognia, czyli nie rezygnuj z czegoś. Wybierz odpowiednią dla siebie drogę. Karty mi tu też sugerują, że poradźcie się kogoś, jakiś doradca, jakiś nauczyciel, a być może karty Wam sugerują, doucz się jeszcze czegoś, tak? Albo się kogoś poradź, albo się kogoś jeszcze doucz, bo tu może masz więcej specjalizacji w jakiejś dziedzinie, więcej ofert, więcej możliwości, jakby musisz wybrać tą perełkę jedną, tak? Na przykład. To wtedy tutaj trzeba iść troszkę, no po rozum do głowy to raz, a dwa, pomoże jakąś poradę, albo będzie trzeba się dokształcić. To trochę jak odblokowanie jakiegoś levelu. Chcesz iść tą drogą, ale to musisz czegoś nauczyć, bo jeszcze nie masz kwalifikacji, żeby na przykład móc to robić. Więc troszkę taki miszmasz, wybory, dylematy, będzie trzeba podejmować jakieś akcje, działania, będzie trzeba się przyuczyć, jeśli naprawdę będziecie chcieli podjąć się czegoś, ale to się będzie wymagało od Was jakiegoś poświęcenia i myślę douczenia się. I tu nie ma co rezygnować, to trzeba tylko po prostu dobrze ogarnąć, żeby to miało ręce i nogi. I życzę Wam, żeby to Wam się udało, drogie rybki. Raz jeszcze zachęcam Was do sprawdzenia swojego ascendentu, jak i znaku księżycowego. Opis pod filmem, tam znajdziecie czytanie, które Wam polecam, jak i informacje w sprawie czytań prywatnych. No i zachęcam Was oczywiście raz jeszcze do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza, czy też do udostępnienia tego horoskopu. Wszystkiego dobrego dla Was, niech się dzieje i spełnia to, co najpiękniejsze. Nie wątpcie w siebie, pamiętajcie o swojej potężnej sile i wierzę w to, że uda Wam się ogarnąć te wszelkie sprawy i chaotyczne energie. Po prostu trzeba troszkę posprzątać, ale jestem przekonany o tym, że to Wam się uda. Raz jeszcze wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.